Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj wszedł baner Xiao oraz Yae Miko. Więc no, przez to, że plunge ataki mi się spodobały oraz Xiao jest jedną z postaci, których nie mam i tylko on z Albedo jakoś ze starszych postaci, no, jakkolwiek mnie interesują, to zobaczmy. Tak sa... O, ho, ho, bardzo dobra broń. Favonius Warbow bardzo mi się przyda akurat. Jedna Yao Yao by mi się jeszcze przydała na C sześć. No i akurat mamy tutaj panią Yao Yao. To teraz nie wiem, czy xianyun mam na maksa, nie mam pojęcia szczerze. Następna Yao Yao, nie ma problemu. Tak samo ze standard banneru mi wyleciał ten Primordial Jade Spear, więc jeszcze... A mam ją na maksa i jeszcze Favonius Greatsword. To no... Na Xiao będzie fajnie. No, chciałbym... Uuu, chyba szybka piątka. Czy to będzie wygrane pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy przegramy? Zobaczymy, zobaczymy. Przegrana, to jest C sześć Mona. No, mówi się. Okej. Niech będzie. No to co? No to spra- Aha. Przepraszam, że skipnąłem, ale myślałem, że nie będę miał szczęścia i tak szybko nie wyleci następna piątka, więc wyleciał, wyleciał. Jestem zadowolony. Jeszcze tylko, naprawdę to jest C sześć Mona? Wow. Teraz jeszcze C sześć Yao Yao. To wszystko, ta, ta. No i mamy pana Zajoksa. To co? Nie myślałem, że jak przegram pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to będę miał później takie szczęście, ale miałem. No jest fajowo. To co? Jeśli wy, nie wiem, sobie rolujecie po Yae Miko albo Xiao, no to powodzenia. Może będziecie mieli tyle samo, mam nadzieję, że będziecie mieli tyle samo szczęścia co ja. Albo i więcej. Do następnego. Żegnam. Pa, pa.